Witam serdecznie sprzed mojego starego stanowiska, ponieważ w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak od zera stworzyć stanowisko do gamingu, do streamowania i do pracy. Także jeśli chcecie się dowiedzieć, na jakim sprzęcie pracuję na co dzień, jak takie stanowisko powstaje od zera oraz poznać wiedzę przydatną w tworzeniu własnego stanowiska do streamowania, to serdecznie zapraszam do filmu, ale na początek musimy wszystko to rozebrać. Pies korgi nie jest w zestawie, ostrzegam. Rok temu powstało to miejsce, a dzisiaj się z nim rozstaniemy, ale to nic takiego. Najpierw zajmiemy się odłączeniem całego sprzętu, dosłownie całego. Wyjedziemy stąd z tym biurkiem i wstawimy nowe, dużo fajniejsze biurko, ale o nim w późniejszej części filmu. Dobra, możemy powiedzieć, że jesteśmy na czysto. Jeszcze wypadałoby teraz posprzątać, więc zajmę się sprzątnięciem tutaj. Rozkręcimy to biurko, bo tu będzie wjeżdżało całkowicie nowe biurko. To już jest troszkę wysłużone. Jak widzicie, nie jest jakieś super stabilne, ale przede wszystkim w moim mniemaniu jest ono nudne. Dlaczego? Bo nie rusza się, a nowe będzie się ruszało. Przyjaciel każdego mężczyzny. Pusto, moi drodzy, tabula rasa. Przestrzeń do wypełnienia. Wypełnić ją trzeba biurkiem i tutaj wchodzi, uwaga, uwaga, hashtag współpraca, ale taka bardzo naturalna. Mam tutaj biureczko, znaczy tu nie jest biurko, tu jest stelaż, cały mechanizm. Biurko mam obok, znaczy blat mam obok w drugiej paczce. Z firmy GameShark. Firma GameShark jest świeżą firmą na rynku. Na razie w ofercie mają biurka, ale poznałem chłopaków na P G A i okazało się, że mają oni biurka elektryczne. Takie moje małe marzenie. Chciałem mieć biurko elektryczne, regulowane dla ergonomii pracy. Ja mam problemy z kręgosłupem, mam dyskopatię, więc praca siedząca nie jest dla mnie wskazana. A dzięki takiemu rozwiązaniu to już będzie bardzo spoko. Za użyciem jednego przycisku będzie się podnosiło i będę mógł pracować na stojąco. Elektryczne biurko gamingowe. Tak jak mówię, firma GameShark i to nie jest jednorazowa współpraca, z czego się bardzo cieszę i myślę, że chłopaki też się cieszą i wszyscy się cieszymy. Będziemy zamierzali współpracować regularnie. Teraz pojawiło się u mnie biurko, które Wam pokażę i na jego podstawie zbudujemy idealne stanowisko. Działamy w ten sposób, że dostałem biurko od GameSharka, które tutaj sobie postawimy i na podstawie tego biurka będzie ono naszym kamieniem w budowaniu stanowiska idealnego. To będzie trwało. Będę Wam przypominał o firmie GameShark. Będziemy sobie w sposób stały współpracowali. Powiedzmy, że zostaję takim partnerem firmy GameShark. Bardzo się cieszę, że możemy taką współpracę zacząć. Z tej okazji w ogóle jest kod promocyjny DżoDżo, więc jeśli będziecie robili sobie zakupy na stronie GameShark, oczywiście strona jest w opisie, to możecie skorzystać z kodu DżoDżo i dostajecie dziesięć procent zniżki, więc spoko opcja, bo na takim biurku elektrycznym już sporo zaoszczędzacie. Oczywiście nie tylko elektryczne biurka są w ofercie. I co chcę jeszcze powiedzieć, wbijajcie sobie do GameSharka na Instagrama, bo mają tam konkurs i takie biurko można sobie wygrać. Nie przedłużając, przejdźmy do składania, bo to mnie najbardziej interesuje. Gadżety, które są w zestawie, stojak napady. To są tacki na kable, przedłużacze i tym podobne. Przechodzimy do creme de la creme. No i to są nogi.
Proszę bardzo, z logiem GameShark, z całym mechanizmem, ale to waży. I małe tajemnicze pudełeczko, w którym mamy zasilacz. To jest blat w tym wielkim pudle. On jest taki powyginany. I robimy timelapsika. Biurko gotowe. To jest jeszcze nie ostatni element tego biurka, ponieważ ostatni element jest tutaj. I teraz nasze biurko jest już w pełni gotowe. Ta podkładka w ogóle jest R G B. Moglibyście sobie teraz powiedzieć: DżoDżo, biurko jak biurko. No rzeczywiście. Siadam, pracuję, nic specjalnego. Ale czy wasze biurko potrafi tak? Poprzednie biurko tak nie potrafiło, a nadal jest w tym wszystkim stabilne. Chociaż gdy się je wyciągnie do góry, traci trochę tej stabilności, ale nie oszukujmy się. Ciężko, żeby biurko na takiej wysokości było ultra stabilne. No i zobaczcie, stoję. Ja teraz normalnie sobie stoję. Wysokość idealna do pracy. Jak już mi się znudzi praca na stojąco, jeden przycisk. Siadam sobie, przygotowany. Nie boję się o nic, tak? Biurko ma jakieś tryby, można sobie zapisać swoje własne ustawienia. Siedzę i po prostu czekam. Zmiażdży mi fotel czy nie zmiażdży? Nie pamiętam, jak ustawiałem. Pięknie! Moje mini marzenie spełnione. Ostatnio nawet z kimś rozmawiałem i mówiłem, że stary, moje marzenie teraz mieć biurko regulowane i kupić sobie bieżnię pod to biurko, żeby móc pracować na stojąco i cały czas chodzić, nie? Więc połowa tego mojego mini marzenia jest już zrealizowana dzięki GameShark. Eee, no i co? Bierzmy się za creme de la creme, czyli zmianę tego biurka w mega ergonomiczne i profesjonalne. Myślę, że tak. Myślę, że profesjonalne stanowisko streamingowe. Do tego biurka, tutaj mam takie stałe ramiona, które, o których Wam zaraz opowiem. Muszę dorzucić to wszystko. Zaczyna się najtrudniejsza część, bo trzeba tu wszystko ogarnąć, jeśli chodzi o kable. I o ile w klasycznym biurku nie ma problemu, bo ono się nie przemieszcza, tak tutaj będziemy musieli się zastanowić bardzo poważnie i dobrze, jak te kable rozlokować, żeby mieć na względzie to, że biurko będzie jechało do góry. Ja na przykład nie trzymam komputera na biurku na górze, tylko na ziemi. Wolę tak, wolę zaoszczędzić to miejsce na biurku, e, więc będę musiał kable rozprowadzić tak, aby mieć na pewno luz, żeby wszystkiego sięgnęło. Tu się troszkę boję, bo nie wiem, czy moje kable do monitorów są wystarczająco długie. Wiem na pewno, że w planach są specjalne uchwyty na komputer do tych biurek. To wiem od GameSharka bezpośrednio, że będą wprowadzali takie uchwyty, ale na razie są jeszcze w fazie testowania tych uchwytów i być może już za niedługo takie się pojawią. Wtedy na sto procent wrzucam też kompa na uchwyt, przytwierdzam go do biurka i nie muszę się martwić. No teraz muszę to trochę lepiej przemyśleć mimo wszystko, ale zacznijmy od elementów stałych, o które nie trzeba się martwić. Możecie traktować w ogóle ten film jako taki lekki tutorial. Pokażę Wam rozwiązania, z których ja korzystam, które ja sobie wymyśliłem jako tańsze alternatywy dla rozwiązań, które istnieją na rynku, ponieważ mamy na rynku takie firmy jak chociażby Elgato. Mają oni super lampy do streamowania, naprawdę fajne, które współpracują z takim urządzeniem jak Stream Deck. Wszystko to razem jest mega drogie, bo za same lampy trzeba dać chyba osiem stówek za jedną, więc ja znalazłem do tego tańsze rozwiązania, ale przede wszystkim montaż akcesoriów. Fajnie jest, jeśli wszystko mamy przytwierdzone do biurka, ponieważ nie zajmujemy sobie miejsca. I uwaga, ja tak naprawdę mam do biurka przymocowane na stałe cztery uchwyty. Dwa jednakowo uchwyty są od firmy V G I M. To są uchwyty, za które dałem, nie wiem, stówkę za jeden, a może nawet mniej. Zwykły pionowy uchwyt z głowicą na górze. Ja go mam zamontowanego jednego z jednej strony, drugiego z drugiej i na tych uchwytach mam lampy, którymi się oświetlam. Ale o lampach i całym oświetleniu myślę, że zaraz. Kolejny, trochę większy. Je przykręcamy w jednym miejscu, ale ono nam się jakby w pełni tutaj obraca. Streamują i na przykład chciałyby pokazać, co jest na biurku. No i normalnie jakbym streamował, kamera jest tutaj, patrzy na mnie, wszystko jest bardzo wygodne, ale jakbym chciał na przykład zrobić streama z układania Lego, to mogę sobie wtedy naszą kamerę zamontować centralnie patrzącą w dół na biurko. I mam bardzo fajny kadr. I ostatnie ramię, ale to będzie nowość. Nowy mikrofon. Dotychczas korzystałem z takiego mikrofonu. Jest to mikrofon Novox N C jeden w wersji gamingowej. Czym się ta wersja różni od klasycznej? Niczym, po prostu ma inny kolor. Tutaj mamy prezent. I jest to nowy mikrofon od firmy Endorfy. Czyli w sumie jest to rebrand S P C Gear. Tak naprawdę jest to, można powiedzieć, ta sama firma. Uwaga, ten mikrofon po pierwsze zasili nasze nowe stanowisko, więc będziemy mieli lepszą jakość dźwięku na streamach, ale też przede wszystkim takie mikrofony dostałem dwa. Jeden dla pewnej osoby, którą będziemy ruszali z pewnym projektem. Skoro mikrofon, to można się domyślić, że jest to projekt mówiony, ale na razie więcej Wam nie zdradzam. No i jak teraz korzystamy z takiego mikrofonu i gdzie to ramię montować? Bo to może być ważne pytanie dla streamera. Mimo wszystko lampy lampami. Nie każdy streamująca, nie każda streamująca osoba będzie miała lampy. Kamera. Na początku można zacząć z kamerką internetową. Ja też tak zaczynałem. Ale mikrofon to jest rzecz mega ważna. Audio zawsze będzie potrzebne. I pamiętajcie, że to w ogóle powinien być jeden z waszych pierwszych zakupów, czyli jakiś dobry mikrofon. I dlaczego ja preferuję ten montaż z boku? Ponieważ kiedy z mikrofonu nie korzystam, to tak naprawdę go sobie gdzieś tutaj odwieszam z boku. On mi wtedy nie przeszkadza. Ja sobie tutaj pracuję jak gdyby nigdy nic. Mikrofon jest z boku. Kiedy chcę streamować ten mikrofon, mogę sobie tutaj z góry normalnie zawiesić i będzie łapał dźwięk. Wiadomo, że tą pozycję osiągnąłbym, montując też mikrofon z tyłu. Jednak ja jestem nastawiony na to, że czasem będę odchodził od biurka. Wtedy ten mikrofon mógłby być za daleko. I ten montaż z boku pozwala mi tak naprawdę wysunąć ten mikrofon naprawdę daleko na tym ramieniu i nie muszę się bać, że przykładowo nie będzie mnie dobrze słychać, bo będę za daleko. Także dzięki właśnie takiemu montażowi nie muszę się martwić Odsuwaniem się od biurka, bo ten mikrofon ma naprawdę dość długi zasięg. Dobra, wjechałem sobie z monitorami, które już w zasadzie <laughs> zajmują większość biurka. Możliwe, że trochę przesunę w lewo. I na razie zostawiam sobie przestrzeń z tyłu. Polecam zostawić sobie taką przestrzeń, jak coś montujecie. Jakby główne punkty. Monitory to są główne punkty. Nie ma co się oszukiwać. Dlatego zacząłem od nich, ustawiłem je i teraz będziemy dostosowywali do tego kable, bo boję się, że niestety kable od monitorów mogą być zbyt krótkie. I podejrzewam, że docelowo będę musiał zamówić sobie dłuższe kable. Ja używam DisplayPortów, więc pewnie będę musiał zamówić jakieś dłuższe, żeby bez problemu biurko podnosić. Z tego co widzę, powinno się to udać, ale teraz mówię tylko o monitorach. A jeszcze muszę tutaj podpiąć klawiaturę, muszę tutaj podpiąć myszkę, muszę tutaj podpiąć Stream Decka i to chyba wszystko z urządzeń, z których ja korzystam jako streamer. O nich zaraz. I to jest pierwsza odpowiedź na pytanie, z czego ja w ogóle korzystam przy streamowaniu. Nie wiem, czy ktoś z Was zadał sobie to pytanie, ale ja chcę udzielić odpowiedzi na to. Stream Deck. Takie urządzenie. Jest to tak naprawdę panel, na którym mamy piętnaście przycisków, które są programowalne w pełni. Bardzo umilają pracę podczas live streamów. Chciałbym ostudzić Was zapał. To kosztuje, nie wiem, sześć stów albo osiem stów. Nie jest to w żadnym wypadku must have. Nie. To jest dodatek. To jest dodatek dla gadżeciarzy albo osób, które naprawdę bardzo dużo streamują i przede wszystkim streamują wykorzystując wiele kamer, wiele scen, no i muszą aktywnie działać w tym O B S-ie. Stream Deck naprawdę jest super urządzeniem, kiedy robicie wielkie streamy, jest wiele przełączania, wiele rzeczy i po prostu to wszystko przyspiesza. No tutaj też macie podgląd, nie musicie zerkać na O B S-a, bo widzicie, która kamera jest aktywna. No i może to Wam usprawnić pracę, ale tylko i wyłącznie w takim wydaniu. Ja go jednak lubię, kiedyś w niego zainwestowałem i jak najbardziej z niego korzystam. Streamowanie na stojąco, mega fajna, ekspresyjna rzecz. Mogę robić coś na kompie, coś się wydarzy, wow, odsuwam się, chodzę, macham, gestykulacja. Inny świat niż robienie tego na siedząco. Już nie mogę się doczekać pierwszych streamów. Mówiłem Wam o lampkach od Elgato. Tadam! Lampka Yongnuo Y N trzysta R, wersja druga. Są to lampki R G B. Wielkość bardzo podobna do Elgato. Cieniutkie, więc możecie je śmiało zamontować z tyłu biurka. Jeśli macie biurko przy ścianie, nic Wam nie będzie wystawało do tyłu. To jest bardzo ważne, bo ja miałem taki okres, że streamowałem mając biurko bokiem do ściany, dzięki czemu mogłem z tyłu stawiać statywy i tak dalej, no ale zawsze musiałem mieć to miejsce z tyłu biurka. Teraz tego nie potrzebuję. Dwie takie lampki w zupełności wystarczają, żeby się oświetlić na streamie. Każda z tych lampek kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Do nich trzeba dokupić zasilacze, więc przyznaję, że za zasilacz trzeba zapłacić, bo chyba kosztuje stówkę. E, trzysta pięćdziesiąt za każdą lampkę, czyli siedem stów za dwie takie lampki. Co więcej, te lampki mają pilota, więc w moim wypadku łączenie oświetlenia, te lampy są cały czas podpięte do prądu Chcę włączyć oświetlenie, jeden przycisk, mam oświetlenie. Ja się zastanawiam tylko, co zrobić z tamtym przedłużaczem. Problem jest taki, że do tego samego źródła prądu muszę podpiąć jeszcze drukarka, router, modem, komputer, biurko. Pięć rzeczy. Problem jest taki, router, drukarka i biurko po tej stronie, komputer i modem po tej stronie, ale myślę, że jakoś to rozwiążemy. No, nie oszukujmy się, nie zawsze uda nam się zrobić tak, żeby było idealnie i żeby żadne kable się nie ciągnęły. Dam sobie biurko na dół, do takiej docelowej wysokości, dlatego, że, no cóż, wygląda na to, że nasze stanowisko do streamowania jest skomponowane. Zaraz Wam w ogóle powiem, jakiego, na jakim dokładnie sprzęcie ja pracuję. Teraz, od tego filmu, przez cały czas, na dole w opisach filmów, jak i opisach streamów, bo głównie to pytanie pojawia się na streamach, ale też często w wiadomościach prywatnych, będzie informacja, z jakiego sprzętu korzystam. Zarówno będzie to sprzęt komputerowy, związany chociażby ze streamowaniem, będzie podane właśnie biurko, z linkiem akurat do GameSharka, z kodem zniżkowym DżoDżo, żebyście o tym pamiętali. Będzie podany mikrofon, będą podane monitory, jaką mam aktualnie klawiaturę, myszkę, z jakich słuchawek korzystam, będzie podane, jakim aparatem streamuję, z jakich lamp korzystam, żeby się oświetlać na streamach, ale będzie też informacja o tym, jakim aparatem na co dzień nagrywam, tak jak chociażby właśnie nagrywam ten film, więc to wszystko dzisiaj będzie w opisie, jest to również w opisie tego filmu, jeśli byście nie byli pewni jakiejś nazwy, no bo niektóre nazwy, tak jak lampki Yongnuo, nie jest to zbyt znana marka dla przeciętnej osoby, która nie zajmuje się filmowaniem, więc lepiej sobie przeczytać i mieć pewność. Wbijajcie na Discorda, śledźcie mojego Instagrama, bo tam informacje o streamach przede wszystkim na Discordzie. Ale mam krzywy aparat. To wbijajcie na Discorda, cały się ukurzyłem, usierściłem, a wiecie, kto sprawia, że jest tyle sierści? No chodź, no chodź. Ta damulka sprawia, taka długa już, ona sprawia, że wszędzie, ona sprawia, że wszędzie jest pełno. No i słuchajcie, jest nasze stanowisko. I wiecie, co jest raz w tym najpiękniejsze? Streamujemy. Chcę wstać. Czy zaraz się okaże, że gdzieś mi braknie kabla? Działa. I pracuje. Trochę mnie teraz ucina w kadrze, ale pracuje. Wow! Hop! Lampki włączone. Za jasno? Żaden problem. Przyciemniam. Chcę, żeby było bardziej żółto? Żaden problem. Robię, żeby było bardziej żółto. A może podoba mi się jakiś kolor? Halo? Tadam! Podsumowanie. Czego używam? Lampki, tak jak mówiłem, Yongnuo Y N trzysta R dwa. To jest moje oświetlenie. Mikrofon od dzisiaj jest to Endorfy Solum Studio. Tak się nazywa ten mikrofonik tutaj. Aparat, którym streamuję Sony A siedem trzy. Różne te uchwyty do znalezienia w sieci różnych firm. Jak mówiłem wam, jedno mam Ulanzi, drugie Vijim, więc są różne te firmy. Słuchawki. Zawiesiłem sobie słuchawki, o proszę. I są to słuchawki S P C Gear VIRO Plus. Myszka SteelSeries Rival sześćset. Klawiatura S P C Gear G K pięćset pięćdziesiąt brązo, na brązowych przełącznikach, switchach, czy jakkolwiek to się nazywa. Dwa mikro, e, monitory, Jeden z Acera to jest tysiąc czterysta czterdzieści p, drugi to jest z L G jakiś taki panoramiczny. Kiedyś to był mój główny monitor, ale przerzuciłem się na ten, bo jeśli streamuję grę, panoramiczny był głównym, dużo gorzej się przechwytywało, więc też w tym setupie polecam. Jeśli streamujecie, jako główny monitor stosujcie ten o standardowych wymiarach szesnaście dziewięć, panoramicznego używajcie jako monitora dodatkowego, ułatwi to Wam mocno przechwytywanie. Biureczko z GameShark e-Talisman się nazywa ten model, jest to biurko ruchome, elektroniczne, elektryczne. No i komputer, no w sumie Wam powiem zaraz, przełączmy się na widok ze streama. Tak właśnie wygląda to na streamach od teraz. Mikrofon zaraz przy mnie z bardzo dobrą jakością dźwięku, więc mogę też się bawić. Czytanie wierszy, bo w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. I powiem Wam, że ten mikrofon drugi trafi do mojego kolegi, nie zdradzam jeszcze do kogo, ale wspólnie planujemy pewien projekt związany z głosem i z rozmawianiem, więc stay tuned. Na razie zbyt wiele nie mówię, ale słuchajcie, tak to będzie wyglądało na streamie. Mogę się odsunąć teraz, no wiecie, normalnie muszę jeździć, tak? Wiadomo, będę grał w coś na kompie, no to może będzie troszkę wygodniej grając rzeczywiście na siedząco, trochę stabilniej. E, sprzęt właśnie, z którego korzystam. Płyta główna, jakaś gigabajt, yy, płyta główna to mało kogo obchodzi. Procesor Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset bodajże, karta graficzna GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt plus sześćdziesiąt cztery giga ramu. W zasadzie to są najważniejsze rzeczy, które mam władowane w kompa, więc nie ma problemu, żeby cho-, że jeśli chodzi o granie. No ale zobaczcie, najważniejsze co się teraz dzieje. Uwaga, jeden guzik. Ale śmiesznie. I ja teraz sobie wstaję normalnie, odsuwam fotel i streamuję. Całkowicie inna ekspresja. Naprawdę aż zerkam sobie na monitor, bo jestem zafascynowany tym, jak fajne efekty można dzięki temu osiągnąć. Według mnie teraz streamowanie totalnie nowy level. Mega duży luz, mega duża swoboda, bo tak jak mówię, fajne ekspresje można robić. Wiem, że są twórcy, którzy już streamują na stojąco, którzy nagrywają na stojąco i totalnie im się nie dziwię. Coś się dzieje? Ło, odsuwam się, ekspresja, macham rękami. Tak właśnie byliście świadkami, jak powstało idealne stanowisko do streamowania. Naprawdę idealne. Jeszcze zostaje mi tylko tu bieżnie i będziemy sobie robili streama przedłużanego, gdzie będę chodził do usranej śmierci albo dopóki nie skończą wam się pieniądze. Ale w ogóle modne są streamy przedłużane, takie zwykłe, więc ja zrobię streama przedłużanego, ale z chodzenia, żebym przy okazji ja zażywał trochę zdrowia i przy okazji sobie schudł. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Patrzcie na niego pod kątem merytorycznym, pod kątem właśnie takiego know-how, troszkę poradnika. Pokazałem wam, jak stworzyłem stanowisko do streamowania, jakie elementy się w nim zawierają. Mam wszystko, co jest mi potrzebne, mam światła, mam pełną kontrolę, tak jak wcześniej. Uwaga, przytrzymuję guzik, przełączam się w tryb R G B. Teraz mogę robić imprezę, wow, ale to dobrze wygląda w sumie.
Bajerancko. Mam nadzieję, że Wam się podoba i w takim rozświetlonym, kolorowym e, setupie zakończymy sobie ten odcinek. Raz jeszcze zapraszam Was na Instagrama firmy GameShark, ponieważ tam konkurs na zakupy, macie kod DżoDżo, z którym dziesięć procent rabatu. Będę Wam o tym przypominał. Myślę, że to będzie współpraca na troszkę dłużej. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Mam nadzieję, że być może skorzystacie z moich rad, jeśli obejrzeli to jacyś youtuberzy lub streamerzy, to mam nadzieję, że dzięki mnie poznaliście jakieś ciekawe akcesoria i że będziecie mogli usprawnić swoją dotychczasową pracę. A na dzisiaj to wszystko, nie przedłużam. Do zobaczenia, widzimy się na streamach oraz w kolejnych filmach. Cześć!